Siema widzowie, w tym odcinku powiem wam y, o moich pasjach. Moją pierwszą pasją jest kolekcjonowanie y, samochodzików Hot Wheels. O, ten jest mój najnowszy, a w ogóle to są wszystkie moje ulubione. Ta kartka to jest scenariusz, ale to, to nie jest moja pasja już. Moją drugą pasją jest rysowanie. Pokażę wam moje nowe rysunki. Czekajcie chwilę, o. Rysowałem taki o samochód. No właśnie, no ale no to jest mój najlepszy rysunek póki co, bo ja słabo rysuję ogólnie. Yy, I tak. I ja go narysowałem, bo brałem przykład z mojego Hot Wheelsa. To będzie drugi rysunek. To jest Gosia, jakie tam je jakiegoś chwasta na, w ogródku. Gosia lubi jeść takie chwasty. Ja ją tutaj wypuszczam, żeby jadła. I mój trzeci rysunek to też jest Gosia i tu ma kretowiny. I ten. No i no wiem, że te rysunki nie są aż takie ładne jak ludzi innych. E, no to no wiem. I drugi rysunek, znaczy jaki rysunek, przepraszam. Pasją moją trzecią to jest gotowanie. Yy, o gotowaniu nagram jakiś przepis warty, ale teraz nie nagrywam, ponieważ nie wiem co. Moją czwa- trze- czwartą pasją jest hodowanie zwierzaka, takie Gosie. O. Mówiłem, że lubi takie chwasty jeść, bo tutaj jest dużo chwastów. Jej to po prostu smakuje i lubi jeść. Yy. Moją piątą pasją jest ćwiczenie i to jest moja ostatnia pasja. Nie wymieniam wszystkich pasji. Znaczy może szósta jeszcze jest, ale to powiem. Nie wymieniam wszystkich pasji, bo niektóre to rzadko te pasje robię, ale też to jest moja pasja. Ćwiczenie, bo lubię ćwiczyć. Yy, moją szóstą pasją jest nagrywanie na YouTube'a. No, jakbym nie lubiał nagrywać na YouTube'a, to no, bym nie nagrywał. To tyle w dzisiejszym odcinku. Na razie widzowie.